Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na listopad 2023 roku. Przygotowałam dla Was pięknego tarota Gwiazdy, The Star Tarot i talię Życie z Aniołami, z którą popatrzymy przesłanie anielskie dla Was. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Kochani, przypomnę jeszcze tylko, że w sprawie czytań indywidualnych można pisać do mnie na esmekontakt@gmail.com i ten e-mail, a też link do mojej strony internetowej znajdziecie również w opisie filmu. Wagi, kochane ważki, co dla naszych kochanych wag? Jakie energie, jakie potencjały na listopad dla Was się pokażą? Wagi, listopad 2023 roku. Główna energia listopada, 7 mieczy. W przeszłości macie 10 kielichów, w przyszłości trójkę buław. Co będzie Wam pomagać? Karta wisielca. Co może przeszkadzać? Paź kielichów. Rezultat albo rada, koło fortuny. O proszę. I rycerz buław z przełożenia. I zobaczmy teraz jeszcze, co tutaj mają dla Was aniołowie. Jakie wskazówki, jakie przesłanie od aniołów macie na listopad 2023 roku dla wag. Co aniołowie macie tutaj dla wag?
Równowaga. No ciekawe. Ciekawa energia, dlatego że karty są przedziwne. Mam takie poczucie, jakbyście w tym miesiącu musiały najpierw trochę <laughs> być takie przyczajony tygrys, ukryty smok, takie troszeczkę właśnie przejść w taką totalną równowagę i troszeczkę się może przez chwileczkę wycofać po to, żeby zebrać siły i żeby energia w waszym życiu ruszyła do przodu. Takie tutaj odnoszę wrażenie. Ale najpierw przeczytajmy znaczenie stali anielskiej. Już patrzę. Potrzebujemy więcej równowagi w naszym życiu. Idźmy za głosem, <clears throat> przepraszam, idźmy za głosem swojego serca, które zawsze powie, co jest naprawdę ważne. Nie wahajmy się zmieniać planu swojej pracy, ponieważ równowaga prowadzi do szczęścia. Nawet najmniejsze ziarnko piasku i powiew wiatru ma wpływ na resztę istnienia. Wszystkie elementy wszechświata znajdują się w doskonałej równowadze. Ile razy zabrakło nam czasu na rozmowę ze swoimi ukochanymi? Nic nie jest ważniejsze od rodziny i bliskich. Równowaga prowadzi do jedności z całym wszechświatem. Jesteśmy wolni, kiedy żyjemy w stanie równowagi. Podzielmy swój czas tak, aby wszystkie elementy wzajemnie się równoważyły. Pośpiech jest niepotrzebnym ograniczeniem, które sobie sami narzucamy i dopiero gdy efekty pośpiechu są widoczne, zaczynamy to rozumieć. Nie marnujmy swojego czasu na pośpiech. Afirmacja. Jesteśmy w równowadze z całym światem. Każda nasza myśl i działanie tworzy równowagę. Kochani, tu aniołowie bardzo pięknie pokazują Wam, co jest dla Was w tym miesiącu ważne. I myślę, że to Wasze podejście, gdy właśnie Wy sami też, mając świadomość, że to jest ważne, też zaczniecie w ten sposób działać w swoim życiu, to bardzo pomożecie nakierować się na kolejną planszę, jak ja to mówię, na sukces, po prostu na sukces. I tu przepięknie to się pokazuje, zwłaszcza że główną energią całego miesiąca jest siódemka mieczy. A siódemka mieczy jest to, w tym wypadku ta karta będzie mówiła, że musisz działać mądrze, musisz działać sprytnie, ale też po cichu. Tak jak tutaj mamy tego jelenia w nocy pokazanego, czyli Tak, żeby inni nie widzieli, być może niektórzy, powiedziałam tak, nie gadaj o swoich planach, nie opowiadaj dookoła, co masz zamiar zrobić. Skup się i tylko i wyłącznie właśnie, no jeśli już to na naprawdę zaufanej jakiejś osobie, żeby była twoim wsparciem. Ale bardziej to widzę właśnie, żeby swoje plany trzymać dla siebie, żeby działać po cichu, żeby w mądry sposób sobie to wszystko rozplanowywać. Zwłaszcza, że radą tutaj dla ciebie jest karta wisielca, prawda? A wisielec w tym wypadku będzie radził, żeby pozwolić, by twoje plany dojrzały, że być może to, co masz zamiar zrobić, czy to w relacji, czy w sprawach zawodowych, czy w jakichś innych sprawach, to wymaga po prostu czasu i takiej zrównoważonej decyzji. Trzeba dać szansę, by ten wasz plan i te możliwości dotrwały do momentu objawienia tego wszystkiego, żeby one się wtedy wzmocniły, tak jak tu ten wisielec. Czasami mówi się o tej karcie, że to jest tak jakby poród, bo to jest głową w dół, prawda? Więc też tu może u was jakiś pomysł czekać na to, żeby się ten pomysł narodził, prawda? Trzeba mu zapewnić pełne wsparcie. I dlatego ta równowaga też tutaj może być bardzo, bardzo potrzebna. Też myślę, że karta wisielca tutaj jako rada będzie mówiła, żebyś korzystała, droga Wago, z nowych pomysłów, które będą ci przychodziły do głowy i żeby otwierać się właśnie na nowe myślenie, takie nietypowe, nie tak jak do tej pory, nie szablonowe. Czasami wręcz właśnie o 180 stopni zadziałać inaczej, pomyśleć inaczej, zobaczyć, że można inaczej. Więc tu na to zwróćcie uwagę. Teraz co może Wam tutaj przeszkadzać? No i jest paź kielichów. Paź kielichów w negatywie no, jest po prostu infantylny bardzo często, czyli jakieś takie działania nadwrażliwe, jakieś takie zachowania, jakieś fochy, nie fochy, bo czasami paź kielichów w negatywie to jest, wiecie, to jest, gdzie można zobaczyć takiego pazia? Często w sklepie, jak jakieś dziecko się wydziera, że ono chce koniecznie ten samochodzik, prawda? No to jest właśnie paź kielichów w negatywie, który demonstruje właśnie swoje takie dziecinne zachowania, nie potrafi, nie panuje nad swoimi emocjami. Więc tutaj na to trzeba uważać. Może to też być ten paź kielichów, dla niektórych to może być dla Was problematyczna w tym okresie jakaś taka osoba, która ma takie histeryczne zachowania w Waszym otoczeniu, więc też ona gdzieś tam może przeszkadzać w tej równowadze, więc albo to u Was mogą się pojawiać takie zachowania, albo ktoś będzie przejawiał i tę Waszą równowagę po prostu burzył. Teraz tak, w karcie przeszłości jest 10 kielichów, więc widać, że przeszłość macie tutaj korzystną. Tutaj też mogłyście albo tworzyć szczęśliwą rodzinkę z kimś, albo jakiś udany no, zespół zawodowy. Ogólnie tu wiele rzeczy macie ze sobą takich odhaczonych jako spełnione, ale ja mam takie poczucie, że wy chcecie więcej, chcecie iść dalej. Tu trochę w was po prostu już, ja to rycerz buław to jest taki niecierpliwy, już by chciał zrobić to czy tamto, prawda? Ale też rycerz buław, ja to mówię, że ta niecierpliwość to jest taki, że już tak siedzi, już by wie, że jeszcze nie może wystartować, prawda? Że jeszcze musi tutaj czekać, poczekać, aż to dojrzeje wszystko, ale on już siedzi, trze kolanami, że już by chciał startować, więc gdzieś ta niecierpliwość w tym miesiącu może wam doskwierać, stąd właśnie aniołowie mówią, bądźcie w równowadze. Tu tej równowagi też może uczyć was trójeczka buław, która pojawia się dla was jako energia przyszłości, czyli bądźcie uważni, trzymajcie rękę na pulsie. Ten listopad będzie takim czasem, w którym jak <laughs> można powiedzieć, wszystko sobie obcykacie, <laughs> czyli zobaczycie już tak oczyma duszy, jakby to miało być zrobione, prawda? W jaki sposób mam przeprowadzić pewne rzeczy. Już możecie już próbować się do tego czy do tamtego przykładać, już jakąś układaneczkę tworzyć w swoim życiu, bo w przyszłości trzeba będzie zrobić ten krok do przodu, trzeba będzie w momencie, gdy nastąpi to otwarcie, prawda, gdy tamy puszczą, to trzeba będzie zadziałać wtedy już z pełną świadomością, z pełną mocą. I tu też otwierajcie się, kochani, na właśnie też na sukces, bo jak najbardziej trójka buław to jest też właśnie postęp. I myślę, że w momencie, gdy będziecie już mieć pełną świadomość tego, jak to ma wyglądać, gdy już to zobaczycie, to trójka buław da wam szansę właśnie na podążanie w tym właściwym kierunku i też z wykorzystaniem wszelkich okazji. A te okazje tutaj do was będą przychodzić, tylko trzeba być, pamiętajcie, trochę drogie wagi, przyczajony tygrys, ukryty smok. To jest taki miesiąc dla was.
I w rezultacie koło fortuny, więc no, jest ta okazja, ona się pojawia, ona tu wyskakuje do Was. Cudowna energia, cudowna energia, łapcie tę szansę. Może się okazać, że to, na co się nastawiałyście, tu jeszcze życie Wam może dać jeszcze ciekawsze opcje. Takie szanse, o których teraz no, nie macie jeszcze zielonego pojęcia, prawda? Ale może właśnie je wypatrzycie. I powiem Wam tak, jeśli te okazje złapiecie, to naprawdę wiele w swoim życiu będziecie mogły ugrać. Pozwólcie sobie na to. Myślę, że też to koło fortuny, które tutaj też jako rada pojawia się, może pozwolić Wam na takie trochę zadziałanie w odpowiednim momencie, jak będziecie już czuć, że to jest to, prawda? Jak już tutaj wszystko będziecie miały obmyślane i pojawi się szansa, to możecie z dnia na dzień wskoczyć w coś. W coś dla Was wartościowego. Coś, co może być takim punktem zwrotnym w Waszym życiu, prawda? Też te zmiany, które w przyszłości się pokazują w rezultacie tego czytania, no też dla niektórych to może być przeznaczenie, to może być takie właśnie, taka karmiczna sytuacja. Gdy złapiecie tę okazję, gdy też pozwolicie sobie na to, gdy ją wypatrzycie, tutaj bądźcie uważni. Bądźcie uważni w tym miesiącu. Dlatego tak ważną rzeczą jest tutaj dbanie o równowagę. Równowagę mentalną, emocjonalną. Po to właśnie, by dostrzec jakiś potencjał, który będzie się dla Was tutaj pokazywał. Wtedy będziecie mogły właśnie wskoczyć w niego i zadziałać z całą swoją mocą. Także <laughs> tu, drogie wagi, pozwólcie sobie na takie spokojne podejście do tego, przemyślane, mądre, przyczajony tygrys, ukryty smok i też pamiętajcie, żeby nie kłapać dziobkami dookoła, bo to też jest tutaj przy siódemce mieczy bardzo ważne, żeby nie tracić, żeby wasza sytuacja, wasz plan nie tracił ani mikrograma energii na cudze dywagacje na ten temat. Też na to warto zwrócić uwagę. Życzę Wam, by właśnie ten szczęśliwy traf do Was przyszedł, żebyście go zauważyły, żebyście zadziałały i odniosły niesamowite sukcesy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę, by listopad przyniósł Wam dużo spełnienia. Wszystkiego dobrego. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach oczywiście. Pa!